Dzień dobry. Jan Piński i Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu i później C B A, drodzy Państwo. I jest tak, jak mówiliśmy, wygraliśmy, koniec dyktatury Karła z Żoliborza. Kaczyński będzie teraz czekał na aresztowanie. To potrwa. Być może będziemy musieli się pojawić w Warszawie, żeby mu przypomnieć, czym jest demokracja. Na dzisiaj są dwa exit pole. One się bardzo od siebie różnią. Wiadomo, że opozycja wygrała wybory. Wiadomo, że opozycja będzie miała większość. I wiadomo, że Kaczyński tej większości nie jest w stanie kupić, zastraszyć i wytargować. W pierwszym i naszym zdaniem może się nawet okazać, że Koalicja Obywatelska wygra te wybory. I teraz w pierwszym exit poll dla T V N-u, dla T V P, to jest exit poll firmy Ipsos, dla T V N-u, Polsatu i T V P, PiS ma trzydzieści sześć przecinek osiem procent, Koalicja Obywatelska trzydzieści jeden przecinek sześć procent, Trzecia Droga trzynaście procent, Lewica osiem przecinek sześć procent, Konfederacja sześć przecinek dwa procent, bezpartyjni e, samorządowcy dwa przecinek cztery procent, e, a Polska jest jedna, jeden przecinek dwa procent. Frekwencja siedemdziesiąt dwa przecinek dziewięć procent i to my jesteśmy, Polacy, najwięksi wygrani. Prawie siedemdziesiąt trzy procent Polaków wzięło udział w tych wyborach. To jest, drodzy Państwo, więcej niż poszło w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Ale to nie wszystko, bo jest drugi exit poll, który moim zdaniem jest dużo bardziej adekwatny, ale to zobaczymy, bo ja cały czas twierdzę, że to, co Państwu mówiliśmy wcześniej, te sondaże są po prostu nieadekwatne, ponieważ żyjeliśmy w kraju, który był prawie dyktaturą. W kraju, w którym ludzi prześladowano przy pomocy prokuratury i sądów. Sądy były, że tak powiem, jeszcze się broniły, prokuratory zostały w całości przejęte i podporządkowane rządzącej partii. I ten exit poll O G P jest następujący. PiS trzydzieści trzy i pół procent, Koalicja Obywatelska trzydzieści jeden przecinek cztery procent, Trzecia Droga trzynaście przecinek dziewięć procent, Lewica dziewięć przecinek osiem procent, Konfederacja siedem przecinek siedem procent, bezpartyjni samorządowcy dwa przecinek dwa procent, ta Polska jest jedna półtora procenta. Drodzy Państwo, to jest to, co Państwu mówię. Kaczyński jest w tej chwili w stanie oczekiwania na aresztowanie. I to, jak dzisiaj było jego zdjęcie z tego momentu głosowania, on już wiedział, że jest po nich. Tomku.
Tak, zdecydowanie wiedział, że jest po nich. Ja apeluję jeszcze do was, kochane dzieciaki, szanowna młodzież, Polacy, stójcie wytrwale pod lokalami wyborczymi, pod komisjami wyborczymi. Stójcie wytrwale. Będzie pilnowane przez całą noc, żeby oni czegoś nie skręcili, a do wąsika wąsik. Te cyrki pod tytułem Alarm bombowy w lokalach wyborczych w Warszawie na miejscu saperzy. W dwóch lokalach wyborczych czterysta dwadzieścia pięć, czterysta dwadzieścia sześć ogłoszony został alarm bombowy. Na miejsce przyjechali saperzy, policja odgrodziła budynek, w którym znajdują się komisje. Słuchaj, jakoś na Nowogejskiej nie było alarmu bombowego i przysłałeś tam tyle policji. Dlaczego? Bo dlatego, bo wiedziałeś, że co ludzie będą chcieli na rękach nosić Kaczyńskiego, jak to będzie wyglądało. Naciskaliście na, na P K W i na Marciniaka, cały dzień próbowaliście zrobić coś. Sędzia Marciniak rozumie, co to znaczy. P K W rozumie, co to znaczy i już teraz, wiecie, że od jutra już w zasadzie zostaliście sami. E, Szanowni Państwo, tutaj e, zobaczycie, że w tej chwili ci ludzie, którzy stoją pod komisjami, te głosy, które będą liczone, one już idą dla opozycji. One idą dla opozycji.
Czy w ogóle zacznijmy od tego.
Rzeczywiście, wygraliśmy.
Mamy, mamy koło połowy odmów w sondażach, dlatego że te sondaże były nieuczciwe, one były nierzetelne. Te sondaże były manipulowane. Ludzie po prostu...
czterdzieści procent referendum.
To jest, drodzy Państwo, sześćdziesiąt procent ludzi nie chciało w ogóle brać udziału w tej farsie. Kaczyński, wiecie Państwo, pomimo użycia służb specjalnych, pomimo użycia bezprawnego użycia telewizji publicznej, pomimo e, użycia e, e, wszystkich mediów, e, pomimo, e, powiem, pomimo tak naprawdę te, tego, co powiedział sędzia, człowiek, który powinien być pierwszym prezesem Sądu Najwyższego i mam nadzieję, że nim będzie, bo ja mam wrażenie, że teraz, jak to, przepraszam, może powiedzieć, powiem Państwu, o co idzie walka w tej chwili. O to, żeby nas nie oszukano przy liczeniu głosów, to jest raz. I czy będzie te dwieście siedemdziesiąt sześć głosów, procent, znaczy tych...
Janku, idzie jeszcze o jedną walka. Kaczyński powiedział, że to będzie jeszcze pe- czas pełen napięć. Wasze napięcia, to wy możecie sobie pójść Rzeczywiście w ramach Gazety Polskiej możecie sobie po, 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 porobić jakieś demonstracje. A my zrobimy taką demonstrację, jeżeli będziecie chcieli nam zabrać wybory, że wam się rzeczywiście w dupach zagotuje. Przepraszam Państwa za to wyrażenie, ale to jedyne, jedyne tutaj jest w tej chwili takie określenie.
To jest, dlaczego, dlaczego mówimy, że
Kaczyński jeszcze, jeszcze chce gryźć, jeszcze chce kąsać.
nie ma, nie ma już teraz, nie będzie,
Niech mały gnom nie kąsa. Czeka na areszt.
nie ma dokładnie, to jest państwo, to jest przestępca, to jest facet, który stworzył w Polsce przestępczy system. To jest człowiek, który dopuścił się zamachu stanu. To jest moment, w którym żeśmy go powstrzymali, bo to państwo, my razem z państwem, tak naprawdę każdy, kto dzisiaj poszedł, zagłosował, każdy, kto kogoś namawiał, każdy, kto tego, to mówię, każdy ma swój wielki udział w tym e, zwycięstwie. Mamy e, jeden z największych sukcesów Polski demokratycznej, Polski uśmiechniętej, Polski wesołej, Polski, która, e, e, która znowu będzie państwem lubianym, znowu będzie państwem silnym w Europie, e, bo Andrzej Duda sobie pójdzie, zobaczycie, zobaczycie, co się zacznie dziać w tej chwili. Zobaczycie, jak szybko.
Andrzej Duda pojechał dzisiaj do Watykanu. Nie ma go w Polsce. Może teraz już wróci.
On też już wie, jakie będą, on też już wie.
On pojechał na dni papieskie. Szanowni Państwo, wybory są dla niego nie są najważniejsze. Pojechał do Watykanu uczcić dni papieskie. Rozumiem, że wróci z powrotem, także czekamy.
Morawiecki ogłosił, że są w stanie z każdym rozmawiać na temat utworzenia nowego rządu. Natomiast ja jestem w stanie, myślę, że opozycja jest w stanie z każdym rozmawiać na temat wysłania Jarosława Kaczyńskiego.
Boś Morawiecki będzie z tobą rozmawiał.
Tak.
Nic nie mówi. <laughs>
Więc znaczy to jest tak, że to, nie, to, że my teraz mówimy, że on, że on czeka na areszt, on dokładnie wie, czym to się skończy. Stąd będą jeszcze, tak jak mówię, zobaczycie Państwo, ta różnica albo będzie nieminimalna, albo Koalicja Obywatelska jeszcze to wygra. Dlatego, że ludzie nie mówili ankieterom, na kogo głosują. Tych odmów, odpowiedzi jest gigantyczna liczba. Ludzie po prostu nie wierzyli ankieterom. I nie ma się co dziwić. Ankieterzy kłamali. W tych wszystkich ankietach używano tego argumentu, że PiS miażdży, że PiS ma większość, że PiS i Konfederacja utworzą rząd. Wiecie Państwo? Sławomir Mentzen dostał rachunek za nieuczciwą i nierzetelną politykę. Krzysztof Bosak Oni, ja powiem szczerze, to jest kara za, za te potajemne spotkania z PiS-em. Jak nie chcieliście, to powinniście byli jasno wyjść i powiedzieć, kto was szantażował, jakie oferty sprawdzano, a nie traktować tego w charakterze House of Cards. To, czego mi zabrakło i to, co mnie strasznie zabolało, jeżeli chodzi o to, tego, to jest to, że Konfederacja nie mówiła w tych wyborach o demokracji, nie mówiła o praworządności, nie mówiła o pociągnięciu do odpowiedzialności karnej. Chociaż te rzeczy były mówione przez polityków Konfederacji jeszcze w dwa tysiące dwudziestym, dwudziestym pierwszym roku, kiedy mowa była o przestępstwach związanych z nielegalnymi lockdownami. Z niele- Tak.
Chodzili do Orlenów potajemnie. <laughs>
I wiecie Państwo, i za to im ludzie wystawili rachunek, za to, że to powinna być kampania, w której Konfederacja powinna mówić takim samym głosem, że mamy swój program, ale zgadzamy się co do tego, że PiS wprowadził dyktaturę. I to mówiły te trzy partie, to mówiła Lewica, to mówił P S L, Trzecia Droga, Hołownia. Tego zabrakło, e, tego. Tak naprawdę swój doskonały wynik zawdzięcza, drodzy Państwo, e, Hołownia swojemu świetnemu występowi w tej debacie i temu, co zrobił dla niego Donald Tusk. Bo Donald Tusk, Tusk podał piłkę zarówno w debacie, jak i e, pomógł Lewicy, pomógł Trzeciej Drodze na marszu.
Tusk podał mu piłkę.
Wiedząc,
I Hołownia nie kłamie. Hołownia mówi prawdę, Lewica mówi prawdę i to jest najważniejsze. My mówimy prawdę. Bo wy żeście to docenili.
znaczy to jest
Zobaczcie państwo jedno. Przepraszam, Janku, przerwałem ci. Ja przed chwilą to, co powiedziałeś, ja tego nie czytałem, to mnie zszokowało. Morawiecki, jak ty możesz wychodzić i mówić teraz po tym, kiedy ty wyklinałeś Tuska, nas wszystkich, plułeś na nas i, i, i kradłeś, bo tak trzeba powiedzieć, wychodzisz i mówisz, możesz z każdym rozmawiać. Czy myślisz, że my wszyscy jesteśmy szmatami, które dadzą się kupić własnymi pieniędzmi? O czym ty mówisz, Morawiecki? O czym ty mówisz? Jak ty możesz? To jest wstyd, że ty wychodzisz i w tym panicznym strachu przed utratą władzy, a być może i wolności, wychodzisz i mówisz, że możesz rozmawiać ze wszystkimi. Nie. My nigdy nie będziemy chcieli rozmawiać z wami, przynajmniej z tą częścią, która nas gnębiła, okradała i chciała Polskę wyprowadzić z Unii Europejskiej, czyli oddać Putinowi. Nie, to nie ma takiej możliwości. A ty wychodzisz teraz? Odrobina godności, odrobina honoru, panie Pinokio. Teraz taka sytuacja? Już teraz boisz się, żebyś ty pierwszy mógł złożyć tą deklarację. Wiesz, z czym mi się to kojarzy, Morawiecki? To mi się kojarzy z tym, jak nagle były tego, tego typu, tego typu rozmowy. I weźmy do sądu wyślij, gdzie przez Folke Bernadotte Himmler usiłował mówić, że, że on ma, on ma władzę. Później Dönitz usiłował dogadywać się, Göring usiłował dogadywać się. I co z tego wyszło?
To jest takie coś. Teraz odrobinę honoru. Umiejcie przegrać. Pluliście, wyzywaliście nas wszystkich, umiejcie przegrać.
Nie będzie żadnych.
A wy teraz co mówicie, że my mamy pieniądze, chodźcie, razem będziemy kradli? Nikt nie pójdzie. Spodziewam się, że część Konfederacji również zdziwicie się to, co zrobi. Zdziwicie się to, co zrobi. Bo nikt nie będzie legitymizował tego waszego złodziejstwa. Koniec tego. Skończyło się. I ty, czerwonolicy, już, już chyba jesteś cały czerwony, nie tylko masz gębę czerwoną. Wiesz, kogo ja mówię. Maciuś, pakuj mandżur, tak jak ci mówiłem. Pakuj mandżur. Nie będziesz nas straszył, nie będą nas straszyli, że my nie, nie skonsumujemy owoców zwycięstwa.
Pamiętajcie, to powstanie tak naprawdę...
Skonsumujemy. My nie potrzebujemy konsumować pieniędzmi. Konsumujemy szczęściem, że mamy taki naród, że Polacy są tacy, a nie, że nie zwyciężyła to obłuda. To jest najważniejsze.
W każdym razie, drodzy Państwo, będziemy się jeszcze, będziemy do Państwa dzisiaj mówić, będziemy jeszcze się tutaj komunikować. Na razie po prostu te dwa sondaże. Pamiętajcie, zwycięstwo PiSu jest, nawet jeżeli dowiozą tą przewagę, jaką, jakąkolwiek przewagę nad Koalicją Obywatelską, to i tak przegrali i tak tracą władzę. Natomiast naszym zdaniem przewaga opozycji będzie się zwiększać wraz z liczeniem głosów. Popatrzycie, co się, co się wydarzy. Będzie rosła liczba mandatów po opozycji i w moim, to nie jest ta nadzieja, to jest moja po prostu, są moje szacunki. No wiecie Państwo, tutaj mnie, ktoś mnie wzywa do realizacji zakładu, że przegrałem wino, ja zaraz odpisuję, że czekamy na wyniki wyborów. Ja, drodzy Państwo, mówię to samo, czekamy na wyniki wyborów, ale już jest dobrze. Obroniliśmy demokrację dzisiaj. Do zobaczenia.